Mecz jak się układał, widzieliśmy od początku i zdajemy sobie z tego sprawę, że ten remis jest, jest korzystnym dla nas rezultatem. Uważam, że, że to jest dosyć pozytywny, fajny aspekt, jeśli chodzi o, o naszą, naszą tutaj rywalizację w tym sezonie, która będzie się toczyła do, do jego końca i to nam na pewno da dużo, dużo powodów do radości. Gratuluję swoim zawodnikom takiej postawy, jaką dzisiaj pokazali. Może to nie była, nie była piękna gra, ale to było piękne cierpienie, które wykonywali na boisku i naprawdę byliśmy blisko sprawienia tutaj niespodzianki, nie da się ukryć. Myślę, że i przy stanie dwa zero już byliśmy blisko i przy, nawet przy tym dwa dwa, przy dwa dwa stanie mieliśmy swoje sytuacje, żeby, żeby ten nawet zaskoczyć mocno nastawiony ofensywnie Wigry.
Ja z kolei chciałem przede wszystkim pogratulować też postawy zawodnikom naszej drużyny, bo, bo zostawili serducho dzisiaj na boisku, potrafili ten niekorzystny wynik z zero dwa odwrócić. Co do przebiegu spotkania, na pewno zgodzę się z tym, co trener powiedział, że Warmia cierpiała na tym boisku, bo, bo na, na dobrą sprawę zdominowaliśmy przeciwnika, stwarzając mnóstwo sytuacji. E, bramkarz drużyny Warmii Grajewo dwoił się i troił i no, tak na dobrą sprawę bronił mnóstwo sytuacji. E, my z kolei e, nie byliśmy na tyle skuteczni, żeby strzelić większą ilość bramek. Oczywiście nie uniknęliśmy błędów w defensywie, gdzie Warmia to wykorzystała i prowadziła w pewnym momencie dwa zero, natomiast cała drużyna wierzyła bardzo mocno. My też jako trenerzy wierzyliśmy i widzieliśmy z przebiegu meczu, że taką intensywnością, tempem gry i, i stwarzaniem kolejnych sytuacji jesteśmy w stanie losy tego spotkania odwrócić. Zabrakło nam trochę, trochę czasu, zabrakło gdzieś tam może jeszcze odrobiny szczęścia, ale w piłce nożnej tak jest, że jeżeli jednego dnia to szczęście gdzieś tam zabiera, to drugiego dnia oddaje. I na pewno ta druga połowa też nas mocno zbudowała, byliśmy blisko odwrócenia, odwrócenia losów tego spotkania i zasłużyliśmy na pewno na, na zwycięstwo. Natomiast w piłce jest tak, że ten, kto zdobywa bramki, ten wygrywa spotkania i pomimo tego, że kontrolowaliśmy mecz, dominowaliśmy nad przeciwnikiem, stwarzając sytuację, strzeliliśmy taką samą ilość bramek jak przeciwnik i, i mamy remis. Uważam, że to są, ten remis to są stracone dwa punkty. Natomiast musimy jak najszybciej teraz zregenerować się przede wszystkim i przygotować się do kolejnego spotkania, z którego musimy podnieść trzy, trzy punkty.
Debiut lidera nowego, Macieja Makuszewskiego, nie miał czasu, żeby się z kolegami zgrać.
Myślę, że Maciek i przez te dziewięćdziesiąt minut też pokazał, ile ma jakości w sobie, miał swoje sytuacje bramkowe. W tym momencie gdzieś tam bramkarz drużyny gości dobrze się prezentował, wybronił tę sytuację, dał nam też dużo takiej powiewu świeżości w, w ofensywie, szybkości w działaniu. Jestem głęboko przekonany, że będzie, będzie bardzo mocnym ogniwem w kolejnych spotkaniach.